Postanowiony wyłom rzucić w dniu 8 sierpnia dwie dywizje pancerne wzdłuż szosy Caen-Falaise z zadaniem opanowania rejonu Falaise. Uderzenie oddziałów 10. Brygady Kawalerii Pancernej wyszło o godzinie 13:35. Przeciwnikiem, z którym się miało spotkać, była potężna Panzergruppe Western w składzie dwóch korpusów SS z dwiema dywizjami pancernymi. Działanie rozegrać się miało na terenie otwartym, bez większych przeszkód przeciwpancernych, mocno zalesionym i zakrzaczonym, co dawało dobre oparcie dla niemieckich punktów obrony. I tak też było. Polskie pułki pancerne znalazły się pod gwałtownym ogniem niemieckich dział przeciwpancernych czołgów, armat kaliber 88 mm. Oddziałów z rejonów lasów na wschód od Sir. Tutaj sztabowcy drugiego kanadyjskiego korpusu nie docenili głębokości niemieckiej obrony w ramach umocnień fortecznych wału atlantyckiego. W ciężkiej walce trwającej do wieczora 10. Brygada Kawalerii Pancernej, niosąc poważne straty, szczególnie drugi pułk pancerny, prawie nie ruszył się z miejsca. To samo spotkało lewego sąsiada, pancerną dywizję kanadyjską. Przegrupowanie własnych oddziałów stało się w tej sytuacji priorytetem i koniecznością. 15 sierpnia 1944 roku siły amerykańskie zaczęły wspierać Niemców w kierunku południowo-wschodnim. Pierwsza dywizja pancerna generała Maczka i kanadyjska czwarta dywizja pancerna zostały przesunięte w rejon wzmożonego ataku doborowych dywizji pancernych SS. W godzinach rannych ruszyło rozpoznanie 10. Pułku Strzelców Konnych w kierunku Żor. Miał rozpoznać przeprawę przeciwnika i ocenić możliwość jej pokonania. Wysunięte oddziały rozpoznawcze dokonały po zachowaniu moście, który ułatwiły desantowi żołnierzy na drugi brzeg. W pułku przyszedł rozkaz. Zepchnąć Niemców na drugi brzeg, rzucić przeprawę, zorganizować przyczółki i niezależnie od tych działań szukać możliwych obejść na płyciznach. Pluton strzelców, kryjąc się za pancerzem ciężkiej maszyny, ruszył w kierunku rzeki.
Panie poruczniku, panie poruczniku, przed nami most! Zaskrzyczała administracja. Widzę! Umocniony gniazdo z armaty przeciwpancernej. Podekscytowany głos meldował dalej. Zawada! Rozwal bydlaków! Czołg strzela, czołg strzela. Ostrożniej! Na most uważaj! Może być zaminowany. Porucznik przestrzegał przed niemieckimi niespodziankami. Panie poruczniku, Niemcy wieją na drugą stronę! Wpuść saperów przodem, ubezpieczaj ich. Uważaj z samochód z pojazdem. Mają sprawdzać, czy nie ma ładunków. Spokojny głos dowódcy dodał pewności siebie zbliżającym się do mostu polskim żołnierzom. Do mostu było kilkadziesiąt metrów, gdy usłyszeli złowrogi szelest lecącego pocisku. Zawada, co licha daje w most? Ma być nietknięty. Panie poruczniku, to Niemcy walą. Udało się go wysadzić. Z armat z niego tłukli, zdenerwowany dowódca plutonu odpowiadał, obserwując niemieckie dzieło zniszczenia. Mostu nie ma, panie poruczniku! Słowik, weź ludzi i natychmiast znajdź płciznę. Musi być szybko po drugiej stronie, bo Niemcy się umocnią za rzeką i nie uchwycimy na czas żor. Na szczęście dla całego zgrupowania 800 metrów w dół rzeki znalazła się płcizna. Z trudem, ale mogli pojazdem przejechać na drugi brzeg. Niemiecki oddział tam nie był. Zawczasu się wycofali. W bitwie o przeprawę pod Żor 10. Pułk Strzelców Konnych poniósł ciężkie straty w ludziach i sprzęcie.
Nie opłaca się jechać do Helu na 2 godziny.
Następnego dnia do pułku dotarł dowódca dywizji generał Stanisław Maczek. Był bardzo dumny ze swoich pancerniaków.
Wiedział, że pierwsze boje są pełen dramatycznych chwil. Pancerniacy mimo 4 lat ćwiczeń w Szkocji nie wąchali tego przysłowiowego prochu. Nie walczyli z prawdziwym przeciwnikiem. Wysiadł z czołgu i wiedzieli, że to jest ich dowódca. Z uśmiechem na twarzy pogratulował dowódcy. Rozegraliście wspaniałą bitwę i nawet nie zdajecie sobie sprawy z waszego wysiłku. Po przeprawieniu się przez rzekę Dives i zdobyciu Żor, otworzyliście furtkę naszej dywizji do wykonania manewru oskrzydlającego pod Chambois.
Nie, myślę, że jeszcze będą, bo tam stoi auto. Bo to karetka chyba. Kiedyś karetka. Kiedyś karetka tylko że...
Taki był generał Stanisław Maczek. Nagradzał od razu na polu bitwy za wykazany ponadprzeciętny wysiłek wojenny. 80 lat temu wyruszył ze swoją pierwszą dywizją pancerną ku Polsce. Nie dotarł do niej, bo wielcy politycy mieli inne plany. Za cenę własnego spokoju oddali Polskę w łapy okrutnych i zbrodniczych Sowietów. Generał Stanisław Maczek nie wrócił do Polski. Zmarł w Edynburgu 11 grudnia 1994 roku. Miał 102 lata. Zgodnie z jego życzeniem został pochowany wraz z żołnierzami dywizji poległymi przy wyzwoleniu Bredy na tamtejszym polskim cmentarzu wojennym. Żołnierze z pierwszej dywizji pancernej generała Maczka nie zawiedli, honoru nie stracili i wiary nie zagubili.